Witam serdecznie na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj materiał, który będzie korespondował z poprzednio opublikowanym materiałem dotyczącym komunikacji centrali alarmowej firmy Satel z naszym komputerem. Jak już wiecie, jest do tego potrzebny moduł komunikacyjny i dzisiaj pokażę Wam, co się dzieje w przypadku, kiedy ten moduł nie jest wyszukiwany, nie jest wyszukiwany. Taki komentarz pojawił się pod ostatnim materiałem i korzystając z okazji z tego, że niedawno formatowałem swój komputer i nie mam tego sterownika zainstalowanego, dzisiaj pokażę Wam, jak się to robi. Bardzo ważny komunikat, niestety nie nagrał mi się dźwięk podczas nagrywania tamtego materiału, więc dzisiaj będę tak naprawdę mówił Wam, co się dzieje w tym materiale, ale dzięki temu sobie przyspieszymy niektóre rzeczy i będzie się to łatwiej oglądać. Także zostańcie do końca. I szanowni Państwo, zaczynamy. Oczywiście zaczynam od tego, aby pokazać, jak wygląda w tym momencie menadżer urządzeń na moim komputerze, gdzie tak naprawdę no, nie ma zainstalowanego jeszcze tego sterownika, więc taki port nie będzie w ogóle tutaj pokazany. Tutaj bardzo ważne, że jeżeli w Waszym przypadku będziecie mieli taki problem, to są dwa rozwiązania. Pierwszy, łatwiejszy, to jest taki, że po podłączeniu tego modułu do komputera, komputer automatycznie wykryje nowe urządzenie i ściągnie sobie z internetu odpowiedni sterownik, żeby porozumieć się z tym modułem komunikacji R S dwa trzy dwa na U S B. Natomiast jeżeli nie, no to jest druga opcja, to co ja tutaj właśnie prezentuję w tym momencie, czyli konieczność instalacji, ręczna instalacja sterownika. Ja w tym momencie pokazuję Wam, że po podłączeniu modułu przy odpalonym, przy odpalonym programie DeloadX nadal nie wyszukuje nam tego modułu, w tym sensie, że nie ma portu tego C O M wyszukanego, więc następ musimy zainstalować po prostu odpowiedni składnik systemu. Ja tutaj przyspieszam film, więc, więc za dużo, za dużo się nie dzieje. Natomiast instaluję dwa sterowniki. Jeden to jest sterownik oczywiście C O M, natomiast drugi sterownik to jest sterownik, który jest mi potrzebny do obsługi w ogóle moich portów U S B w komputerze, żeby działały lepiej. No tutaj już pokazują się jakieś komunikaty, że już jakieś nowe urządzenie wykrywał, więc tak jakby na nowo zostały zainstalowane. No i oczywiście system automatycznie chce się zresetować po takiej instalacji, więc ja to wykonuję i w tym momencie pokazuję znowu menadżer urządzeń. Tym razem nie ma ponownie pokazanego tego, że jest to na liś-, jest na liście urządzeń taki port C O M.
Nie ma tego, natomiast co się stanie w momencie, kiedy podłączę urządzenie, pojawia się, automatycznie się odświeża i mam już pewność niemal, że te, w tym momencie, jeżeli oczywiście konfiguracja programu DeloadX będzie odpowiednia, no to się połączymy i tutaj wybieram sobie właśnie Integra trzydzieści dwa, wybieram port trzeci i komunikacja następuje. Więc rozwiązaliśmy to w bardzo łatwy sposób i tym samym dziękuję za dzisiaj i do następnego razu.